Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki. Dzisiaj przychodzę do Was z pięknym wydaniem książki, która miała już swoją premierę bardzo, bardzo dawno temu w Polsce, ale do mnie właściwie trafiła niedawno. Ale zanim do Was przy... zanim zacznę Wam opowiadać o tej książce, to jak widzicie, kokon ma się dobrze, bo dużo osób pytało na czatach premierowych, gdzie jest kokon, co się z nim działo, więc jak widzicie, jest wszystko w porządku i on jest cały i zdrowy. Także bez przedłużania, kochani, książka, którą przeczytałam, jest to Podpalaczka. Mogliście ją widzieć na moim Instagramie na relacji, gdy o niej, gdy ją pokazywałam, bo zobaczcie, jakie ma piękne wydanie z barwionymi brzegami. Także mi się bardzo, bardzo ta książka podoba. W środku też ma ilustrację na początku przy okładce, także mega fajna, mega piękne wydanie. Ale bez przedłużania już Wam opowiadam, o czym ta książka jest. W historii poznajemy Andy i Vicky. Są to młodzi studenci, którzy nie są zbyt bogaci, a nadarzyła się właśnie okazja do dodatkowego zarobku. Wiadomo, każdy grosz się przyda, więc zaczynają rozważać propozycję. Propozycja, jaką dostali, to jest udział w eksperymencie prowadzony przez tajną agencję rządową nazywaną Sklepikiem. Ten eksperyment do końca nie był wiadomy, na czym ma polegać, ale że prowadziły go osoby dość znane, to nie wzbudzało to też dużych jakichś tam niepokoju, jakichś zmartwień i tak dalej. Oczywiście znaleźli się chętne osoby, które pod wpływem chyba bardziej zdobycia tych pieniędzy zgodziły się na udział w eksperymencie. Połowa uczestników miała otrzymać substancję nieznaną, a druga połowa placebo. Okazało się, że większość uczestników dostało substancję, która nie była do końca znana oraz zbadana, co doprowadziło do bardzo tragicznych skutków, których właściwie chyba sami osoby, same osoby przeprowadzające nie zdawały sobie sprawy. Niektórzy z bohaterów nie przeżyli tego eksperymentu, a niektórzy odziedziczyli jakiś ciekawy dar. Jedni w większym stopniu, drudzy w mniejszym. Po upływie czasu Andy z Vicky bardzo się zżyli ze sobą i po prostu stworzyli piękną parę. Po upływie jakiegoś czasu urodziła im się piękna córeczka Charlie, która Nie była zwyczajnym dzieckiem. Okazało się, że eksperyment, który był robiony w czasie studiów, miał wpływ na płód, który odziedziczył po nich te nadprzyrodzone zdolności. Ich córka potrafiła za pomocą siły woli wywoływać ogień. Wyobrażacie sobie, jaka to sytuacja? Pomimo, że jak tylko się zdążyła zdenerwować, czy, co, czy coś nie poszło po jej myśli, to od razu wszystko się paliło. Rodzice na początku zaczęli ukrywać tą sytuację, nie chcieli, żeby się ktoś o tym dowiedział, ale było to bardzo trudne, gdy cały czas w domu były jakieś gaśnice i cały czas było, trzeba było ją pilnować, trzeba było ją pilnować, żeby nic nie podpaliła, żeby sobie nic nie zrobiła i tak dalej. Agenci sklepiku dowiadują się o nadludzkich zdolnościach Charlie i postanawiają ją złapać wraz z jej ojcem. Oczywiście, jak to możecie się domyślić, rodzice nie oddadzą tak po prostu swojego dziecka, aby zostało poddane eksperymentom. Więc jest walka oraz ucieczka przed sklepikiem, co doprowadza naprawdę do bardzo traumatycznych zdarzeń, do pełnej akcji historii, gdzie możemy naprawdę zobaczyć, do czego jest zdolna ta mała dziewczynka niepozorna, a jak potrafi walczyć o swoje i z czasem zaczyna rozumieć swój dar. Bardzo fikcyjna historia opowiada właśnie o nadludzkich zdolnościach. Jeżeli lubicie takie książki, to jak najbardziej ta Wam przypadnie do gustu. Oczywiście muszę wspomnieć, że Podpalaczka miała swoją pierwszą premierę w Polsce pierwszego stycznia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, więc bardzo, bardzo dawno temu, ale cieszę się, bo ogólnie wznowień tej książki, tej historii było bardzo dużo z tego, co przejrzałam, ale najbardziej się cieszę, że trafiłam na nią właśnie w tym momencie, gdy wydanie jest naprawdę bardzo przepiękne. I powiem Wam, że jeżeli są te kartki barwione, nie wiem jak była, to jest może moja czwarta czy piąta książka z barwionymi stronami, to jakoś mi się tak przyjemniej czyta i ta książka tak lepiej się prezentuje. Dajcie znać, czy też tak uważacie. Myślę, że wiele z Was mogło już tą książkę czytać, bo wiele jest fanów autora. Szczerze, to jest moje pierwsze spotkanie z tym autorem. Nie wiem jak Wy, ale jak są autorzy tacy, którzy, nie wiem, piszą książki na akord, w takim sensie, że miałam taką fajną, ulubioną pisarkę, powiem Wam tak. Bardzo ją lubiłam. Właściwie nadal ją lubię, ale przestałam czytać książki. Dlaczego? Bo ona miesięcznie wydaje trzy cztery książki. To już jest dla mnie takie pisanie na akord. Nie każda już książka jest tak wartościowa jak te pierwsze, które były pisane na przykład jedna na trzy miesiące. I później takie pisanie, im więcej, tym lepiej, póki jest ta dobra passa, no nie zawsze się zgrywa z tymi właśnie wartościowymi rzeczami w książkach, w historii i to już jest takie pisanie dla mnie na siłę. Dajcie znać, co ty myślicie, bo mnie tacy autorzy troszeczkę odstraszają, którzy piszą nałogowo, <laughs> że tak powiem, i, i jeszcze jednej nie zdążysz książki przeczytać, przeczytać, a już się okazuje, że następna jest już wydana i już można ją kupić. Także dla mnie to już takie trochę zniechęcające. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo niektórzy mają tak, że od razu się rzucają, a ja właśnie tak mnie to odstrasza. Tak samo tutaj autor ma na swoim koncie już naprawdę ogromną ilość książek, tu jest w ogóle cały spis, a dla mnie to jest, jest, a dla mnie to jest pierwsze spotkanie, bo po prostu, nie wiem, wolę takie, wolę takich mniej znanych chyba autorów po prostu, którzy się tak nie rzucają w oczy. Dajcie znać, jak to jest u Was. I ogólnie myślę, że wiele z Was tą książkę mogło już przeczytać, oczywiście jako fani autora, czy też wpadła Wam w ręce, ale również była też ekranizacja tej historii, niestety, ale ja osobiście chyba nie oglądałam, ale było to bardzo, bardzo dawno temu, z tego co się orientowałam, chyba nawet mnie na świecie nie było. <laughs> Także dajcie znać, czy Wy oglądaliście w ogóle film. Jeżeli nie, to może gdzieś się znajdzie. W ogóle jestem ciekawa, jak ten film wygląda, to było bardzo dawno temu, więc myślę, że będzie tak trochę licho z jakością, ale może zobaczę z ciekawości, chociaż czy warto. Więc to chyba na tyle na dzisiaj, kochani. Dajcie znać, czy czytaliście, czy znacie autora i jak to jest właśnie, czy lubicie takich popularnych pisarzy, czy, czy może mniej, którzy mniej się rzucają w oczy, tak jak ja. Co Wam mogę powiedzieć, że za tydzień pojawi się kolejna ciekawa recenzja. Tym razem thriller psychologiczny jest na pokładzie, także myślę, że Wam też się ta książka spodoba. Ogólnie, ogólnie chyba teraz w tym miesiącu takie będą ciężkie tematy, bo teraz tą książkę, co teraz będę czytać niedługo, to będzie dość kontrowersyjna. Także mam nadzieję, że Wam się takie spodobają, bo ja jestem ciekawa Waszej opinii na, tej, na temat książki, którą będę niedługo czytać, a temat, który porusza, jest bardzo kontrowersyjny i myślę, że będzie fala tutaj dyskusji, także nie mogę się doczekać. Piszcie w komentarzach, co teraz czytacie, a może nie macie czasu, bo działacie w ogródku, przecież mamy piękną wiosnę, jest cieplutko, także ja też staram się coś tam w ogródku zdziałać. Dajcie znać, czy sadzicie już coś, czy nie. Ja mam wysadzone pomidorki, ale to jeszcze w domu, także czekam, aż urosną. Wiadomo, do gruntu to jeszcze długi, długi czas, ale już jakieś tam warzywka w ogródku są zasadzone, także dajcie znać, jak to jest u Was. No i planuję w końcu te vlogi, mam nadzieję, że znajdę więcej czasu i one się pojawią, ale wydaje mi się, że to dopiero będzie w kwietniu, bo koniec marca, marca będę miała dość zajęty. Dobra, kochani, nie przedłużam. Zachęcam Was do komentowania, łapeczki w górę oczywiście, no i nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału. Także kochani, życzę Wam udanej niedzieli, miłego czytania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!